Co zmieni nowy prezes w grupie Ciech, która jest ważnym graczem nie tylko na polskim, ale nawet europejskim rynku chemicznym? O wynikach spółki w pierwszym kwartale, o prognozach na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a także o strategii rozmawiamy dzisiaj w programie Prosto z Parkietu. Witam Państwa Aleksandra Ptak-Iglewska. A naszym gościem jest dzisiaj pan Kamil Majczak, prezes zarządu Grupy Ciech. E, prezes zarządu to chyba pierwszy wywiad, w którym pan udzie-, używa takiego tytułu.
Dzień dobry.
Jest pan prezesem od mm, około czterech dni, więc gratuluję.
Tak, dziękuję serdecznie.
W takim razie proszę powiedzieć, em, w tamtym tygodniu dosyć dużo się działo, bo zarówno pan został, e, prezesem, jak i opublikowaliście państwo wyniki, a także było walne zgromadzenie. Dużo informacji naraz, więc może spróbujmy je trochę podsumować. E, co, <clears throat> jakie są pana plany na ten rok? Co pan zmieni w grupie?
Dziękuję za to pytanie. Ta sukcesja, która nastąpiła teraz w zarządzie grupy, to jest ewolucja, nie rewolucja. Ja jestem w grupie od, ponad, od prawie pięciu lat. Stworzyłem strategię, realizowałem i teraz stworzyłem i realizowałem kolejną strategię razem z poprzednim zarządem, więc raczej, raczej skupiamy się na dal-, w dalszym ciągu realizowania tej samej strategii, z którą na lata dwa tysiące dwa do dwa tysiące cztery, którą formu-, sformułowaliśmy, więc tutaj bardziej będzie to ewolucyjna zmiana, podążamy w tych samych kierunkach strategicznych, stawiamy na te same biznesy i wartości, na które stawialiśmy, realizując tą strategię.
Mhm, okej, rozumiem, że to jest taki uspokajający sygnał do akcjonariuszy, <laughs> żeby tutaj nie, nie reagowali, e, nerwowo, ale w takim razie co w-, jest w tej strategii? Co Państwo zakładacie na następny rok?
Najważniejszy priorytet i najważniejszy dla nas segment jest to segment sodowy, gdzie mamy do czynienia z, z nastawieniem naszym na poprawę efektywności produkcji i dekarbonizację tego biznesu. Jest to biznes, gdzie jesteśmy w przemyśle energochłonnym, zużywamy dużo energii do produkcji sody czy soli, zarówno w postaci pary, jak i energii elektrycznej, więc stawiamy tutaj na projekty, które są w stanie zmniejszyć nasz ślad węglowy, poprawić efektywność produkcji i stworzyć nas bardziej konkurencyjnym na tych rynkach. Mamy tutaj również duży projekt nowej budowy nowej warzelni soli, gdzie skupiamy, będziemy się skupiać w, na komercjalizacji w pełni tego wolumenu w kolejnych miesiącach.
Mhm. A w jaki sposób chcecie Państwo, e, dokonać tej k-, dekarbonizacji? Jak, po jakie źródła energii będziecie sięgali?
Oczywiście dekarbonizację to mamy dwufazowy. Po pierwsze to jest zmniejszenie zużycia energii i usprawnienie procesu. Po drugie, te właśnie w średnim, długim terminie jest to zmiana naszego miksu energetycznego, więc tutaj patrzymy na źródła, które, na technologie, które są dzisiaj dostępne w średnim terminie, czyli biomasa, gaz, e, instalacje termicznego przetwarzania odpadów. I to są projekty, o których już mówiliśmy, je realizujemy dalej, ale też patrzymy w perspektywie kolejnych lat na bardziej rewolucyjne zmiany procesów produkcyjnych, czyli na nowe metody zmieniające proces produkcji sody, czyli pod-, poprawiające, pozwalające na jego elektryfikację.
Mhm.
Też patrzymy oczywiście na S M R-y, M M R-y, o których dużo się mówi, jest, że tak powiem, patrzymy na potencjał zastosowania te, tych technologii do naszych produkcji, czy też technologię wychwytywania C O dwa.
Mhm. A czy paliwa alternatywne też wchodzą w grę? Paliwa alternatywne tworzone z na przykład tworzyw sztucznych albo takie, jak wykorzystują cementownie? Czy...
My jesteśmy, mamy bardzo duże zużycie pary wysokociśnieniowej, wysokotemperaturowej, więc mówimy o dużych instalacjach kilkuset megawatowych, więc głównie są to źródła takie czysto przemysłowe, więc jeśli patrzymy na źródła, no to mamy gaz, węgiel, w których dzisiaj jesteśmy po części, dalej instalacje termicznego przetwarzania odpadów, biomasa, inne alternatywne jak biogaz, biometan są w stanie dopełniać nas, nasz miks energetyczny w przyszłości, ale nie będą to pewnie głównie źródła energetyczne.
Mhm. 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 No to był chyba dosyć trudny biznes w ciągu ostatniego roku, kiedy głównym hasłem, którym był ten rok określany, to był kryzys energetyczny. To...
Był to, zeszły rok był bardzo dynamiczny, bardzo dużo zmian na rynku surowców, jednocześnie bardzo duży popyt na sodę, co też widzieliśmy u naszych klientów.
Mhm.
Ten balans i podaży i popytu był sprzyjający. Widzimy to w naszych wynikach. Ten zeszły rok udawało się przełożyć ceny surowców zarówno nam, jak i konkurencji na zmianę cen sody na rynku. Teraz widzimy przy spadających cenach surowców, że ceny sody też spadają, co jest uwzględnione w formułach cenowych, jakie mają klienci.
Mhm. Powiedział Pan, że był e, to dynamiczny rok, ale jest Pan zadowolony z wyników, więc jakie były wyniki w pierwszym kwartale? Jak Państwo je oceniacie też?
W pierwszym kwartale osiągnęliśmy wyniki na zbliżonym poziomie do pierwszego kwartału zeszłego roku, więc to było około pięć procent niższa EBITDA niż poprzedni, niż pierwszy kwartał dwa tysiące drugiego roku, więc oceniamy to przy, patrząc na warunki makroekonomiczne, sytuację gospodarczą, e, zmniejszony popyt zarówno ze strony sektorów budowlanych, jak i automotive, e, który też widzimy w naszej, w naszej sprzedaży, w wolumenie naszej sprzedaży naszych produktów, oceniamy bardzo solidnie, bym powiedział, patrząc na tę sytuację makrogospodarczą, jaką, w jakiej się znajdujemy.
Mhm.
Więc ogólnie jesteśmy zadowoleni z wyników tego pierwszego kwartału, patrząc na sytuację, w jakiej, w jakiej się znajdujemy.
No a jeśli chodzi o sytuację, w której się będziemy znajdowali za chwilę, to czego się Pan spodziewa jeszcze po tym roku? No bo sytuacja jest nieco ustabilizowana, ta, zwłaszcza geopolityczna, ale to może w każdej chwili, to jest taki bardzo kruchy spokój, więc Czego się pan spodziewa też po cenach energii na przykład? Ja wiem, wspomniał pan, że chcecie się, tutaj inwestujecie w ten biznes, ale jednak jeszcze, <laughs> jeszcze jesteście zależni od rynku energetycznego, więc czego się państwo spodziewacie dla poszczególnych biznesów też, i sodowego, i agro?
Mhm. Znaczy, w biznesie sodowym widzimy niższy wolumen sprzedaży w pierwszym kwartale i dalej patrząc, idąc w drugi kwartał również wynikający właśnie z tych sektorów, które są podatne na cykle, podatne na wyższe stopy procentowe, czyli głównie sektor budowlany czy, czy automotive, gdzie widzimy niższy wolumen sprzedaży. Jednak też to, co, czym my zarządzamy i staramy się płynnie, szybko reagować elastycznie na rynku, to jest nasza marża i zarządzamy tutaj od strony oczywiście klientów, mamy formuły cenowe, które wynikają z cen surowców i od strony zakupów my musimy aktywnie zarządzać tym kosztami naszych surowców. I tutaj też mamy oprócz oczywiście renegocjacji z dostawcami, walki na rynku surowcowym, mamy też różny miks energetyczny między zakładami, więc też zawsze alokujemy ten wolumen, gdzie do naszych zakładów, czy to w Polsce, czy w Niemczech, w zależności od tego, jak też ceny surowców energetycznych się mają do siebie. W Niemczech jesteśmy na gazie, w Polsce jesteśmy na węglu. Tutaj ta dynamika zmian parytetów między ceną gazu a węgla jest dosyć dynamiczna, więc tutaj trzeba dynamicznie reagować elastycznie na tą produkcję.
Właśnie, a jak, jak szybko możecie zareagować na takie skoki cenowe albo spadki cen surowców? Mówi pan, że dynamika jest duża, ale co to tak naprawdę znaczy dla tak dużych biznesów?
Znaczy my mamy planowanie, patrzymy wiadomo w procesie S N O P do przodu na trzy miesiące, miesiąc i tydzień, więc jesteśmy bardzo szybko w stanie dostosować takie główne wolumeny, gdzie produkujemy.
Hmm?
Mamy też elastyczną bardzo naszą fabrykę, fabrykę sody w Stassfurcie, gdzie mamy bardzo elastyczne źródło mocy gazowe, gdzie jesteśmy w stanie nawet w perspektywie kilku godzin czy godzin dostosowywać naszą produkcję i ekspozycję też na rynek energii elektrycznej, co nam pozwala elastycznie wykorzystywać sytuacje rynkowe, jakie się pojawiają.
Hmm. Czyli to pozwala też na oszczędności, tak? Że jeśli inne surowce podskoczą, to okej.
Zdecydowanie.
Um, w takim razie rynek agro. Tutaj to też był bardzo ciekawy rok dla tego rynku i spodziewa się pan, że też jeszcze nie będzie rewelacji w tym roku, ale dlaczego?
Myślę, że nadal to jest ciekawy, ciekawy rok, jeśli można tak określić, dla, dla rolników, dla tego sektora. Widzimy sytuację, z jaką się zmagają rolnicy, z jakimi, jak opłacalna jest dla nich produkcja, plus widzimy, albo nieopłacalna, plus widzimy też po zeszłorocznej, zeszłoro, zeszłorocznej suszy, jak dużo jest produktów w kanale dystrybucji u rolników, jak dużo jest produktów. My jesteśmy w sektorze środków ochrony roślin, środków ochrony roślin, które nie, nie zostały zużyte na polach. Te produkty zalegają.
Rozumiem, że susza sprawia, że Rolnicy, że mniejszy jest popyt na środki ochrony roślin u Państwa, tak?
Tak, jest mniej ich zużywane, nie ma, nie ma tyle chwastów, nie ma tyle, ta opłacalność produkcji rolnej spada też dla rolników, więc oni też mniej zużywają, jest mniej, mniej grzybów, mniej fungicydów się zużywa, więc jakby ten zeszły, z zeszłego roku bardzo dużo produktów zostało w rynku. W tym roku jesteśmy w sytuacji, gdzie to są produkty wyprodukowane jeszcze na szczycie górki surowcowej, gdzie mieliśmy niedostępne surowce w zeszłym roku. Te koszty surowców szły bardzo szybko do góry, więc te produkty zalegają dzisiaj na magazynach w całym łańcuchu wartości środków ochrony roślin. No i teraz jesteśmy w sytuacji, gdzie w tym momencie staramy się, żeby to nasze produkty były dzisiaj zużywane na, na polach, żeby to rolnicy wybierali nasze produkty, ale ta konkurencja się zaostrza, ten, to ile jest tego, tych produktów dostępnych versus ile rolnicy zużywają. Jest to sytuacja, która w tym roku liczymy, że zbalansuje się i będziemy w kolejny sezon przyszłoroczny wchodzili ze bardziej zbalansowanym zapasem produktów na rynku.
A jak wygląda, zapowiada się pogoda na ten rok? Czy my przypadkiem nie mamy również suszy w tym roku?
Mamy tutaj, jesteśmy też, można spojrzeć, zależy od geografii ta sytuacja, tak? My jesteśmy, działamy nie tylko w Polsce, ale też w Hiszpanii, w Rumunii, w innych geografiach, więc ta sytuacja e, wygląda różnie w zależności od geografii, zmienia się do, co do roku. Na pewno ta sytuacja nie jest aż tak dramatyczna, jak to e, miało miejsce w zeszłym roku w Polsce, ale ten zapas produktów jest dużo większy niż on był w zeszłym roku w Polsce.
Okej. A w takim razie jakie będą największe wyzwania w horyzoncie następnych kilku lat dla Państwa biznesu?
Największe wyzwania, myślę, że podobnie ma wiele firm sektora chemicznego, tak samo Ciech, jest to, są to aspekty E S G, dla nas głównie mhm. związane z dekarbonizacją, śladem węglowym, szczególnie tutaj patrząc na biznesy w naszym segmencie sodowym, czyli głównie produkcja sody kalcynowanej, oczyszczonej soli. Są biznesy, gdzie nie ma łatwych rozwiązań dekarbonizacyjnych. Zużywamy parę wysokociśnieniową, to nie jest tak, jak że nagle się przełączymy na panele fotowoltaiczne, kupimy energię z zewnątrz, która jest zielona i nasz ślad węglowy się zmniejszy. Tu wymaga to kilkuletniej drogi, zarówno w technologiach, które dzisiaj znamy, o których już mówiliśmy, jak i eksplorowaniu nowych technologii, czy to wychwytywania C O dwa, czy zmian w procesie, które pozwolą, pozwolą po części zelektryfikować proces, po części go zmienić, żebyśmy byli w stanie tak naprawdę spełnić jako Ciech ten nasz, nasze zobowiązanie do osiągnięcia net zero w dwa tysiące czterdziestym roku.
Mhm. E S G Ogólnie jest nazywane wielkim wyzwaniem i to dla każdych spółek, i największych, i giełdowych, i mniejszych. Średni biznes jest też bardzo zestresowany tą perspektywą, ale z Państwa punktu widzenia większym wyzwaniem jest zebranie tych, teraz na przykład Stowarzyszenie E S G publikowało raporty na temat przygotowań dużych firm do tego początku obowiązku raportowania i bardzo duże firmy się wypowiadały, bo tylko te dzisiaj w zasadzie mają doświadczenia z takim już profesjonalnym raportowaniem. Mówili, że ogromnym wyzwaniem było po prostu zebranie tych wszystkich danych, przygotowanie tego, tego, tego kanału dystrybucji danych. Rozumiem, że Państwo jako spółka giełdowa w zasadzie raportowanie macie dość dobrze przećwiczone.
Tak, mi się wydaje, że to, na to wyzwanie jesteśmy przygotowani. Jesteśmy też jedną chyba z pierwszych spółek, która już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku opublikowała strategię E S G, więc już wtedy część ty, tego ćwiczenia dużą wykonaliśmy, żeby zrozumieć, z jakiego miejsca zaczynamy, żeby móc określić cele i inicjatywy, jakie chcemy zrealizować w naszej strategii w latach kolejnych. Dla nas dużo większym wyzwaniem jest teraz operacjonalizacja, te projekty, które są energe-, energetyczne, to są duże projekty kilkuletnie, wymagające e, dużych nakładów, czy to z naszej strony, czy ze strony partnerów, całego procesu dostawania zgód środowiskowych, procesu budowy nowych mocy produkcyjnych energii. To są największe wyzwania, patrząc, ile jeszcze jest przed nami.
Rozumiem. A w takim razie chciałabym zapytać jeszcze jedną rzecz. Ubiegły tydzień, jak już wspominaliśmy, był bardzo ciekawy, również dzięki temu, że walne zgromadzenie akcjonariuszy zostało przerwane. Następne będzie dwudziestego drugiego czerwca, zostało zapowiedziane. Co było powodem tego przedwczesnego zakończenia spotkania?
Tutaj akcjonariusz poprosił o przerwę związaną z tym, że wyniki pierwszego kwartału były jeszcze nieopublikowane w momencie wezwania i poprosił o przerwę, żeby móc się zapoznać z tymi, z tymi wynikami, zanim będzie poddana do głosowania uchwała o dystrybucji zysku.
Mhm. Bo tutaj przypomnijmy, że akcjonariusz, była, jest dosyć duża różnica między dywidendą, której się domaga jeden z akcjonariuszy, a tą, którą Państwo jako zarząd sugerowaliście. I, i jakiego rozwiązania tego się, tej sytuacji się Państwo spodziewacie?
Czy my jako zarząd rekomendowaliśmy, żeby zysk wypracowany ponad zaliczkę na dywidendę, która była już wypłacona w grudniu poprzedniego roku, zatrzymać w spółce ze względu na sytu- zmienną sytuację gospodarczą, sytuację związaną z wojną w Ukrainie i e, nieprzewidywalnością rynku e, w kolejnych kwartałach.
Rozumiem. W takim razie być może wrócimy do rozmowy po dwudziestego drugiego czerwca. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.